Witam wszystkich tu KnivesPassion. Jak wiecie, wszystkie unboxingi na moim kanale są wyjątkowe i ten należy właśnie do tych unboxingów, które są wyjątkowe. Jest bardzo wyjątkowy, dlatego że przede wszystkim jest to polski custom od właściwie, no, mógłbym powiedzieć, że mojego ulubionego makera, natomiast nie chcę obrazić kilku moich innych ulubionych <laughs> makerów, ale na pewno ścisła czołówka. Ścisła czołówka, jeśli chodzi o ładnie wykonane noże z głownią stałą, to na pewno pierwsze miejsce. Na pewno. To jest po prostu top. Oczywiście lubię też bardzo Radka LKW, natomiast to są inne noże, to są noże użytkowe, do używania typowo, niekoniecznie do oglądania, nie? Natomiast bardzo fajne użytkowo. Te są do używania. Wiem, wczoraj był unboxing, dzisiaj też jest unboxing, taki powiedzmy maraton unboxingów. Planuję też, że niedługo będzie film, więc tak, nie, żeby tego nie przedłużać, bo jestem bardzo ciekawy, co jest w środku. Właśnie, żeby powiedzieć wam, co jest w środku, sam muszę zajrzeć do środka, bo nie wiem, co tam jest. Wiem tylko tyle, że jest to folder, znaczy folder, nóż z głownią stałą, który jest przeznaczony do użytku codziennego, czyli do EDC, z nutką elegancji. Tyle wiem. Otwieram oczywiście Hermanowym Dragonflyem, moją ważką, tak żeby już było totalnie customowo polsko. Dobrze. Przede wszystkim bardzo ciekawa paczka, taki walec, tak jeszcze noża zapakowanego nigdy w życiu nie dostałem. Dobrze, żeby nie pociąć tego walca, bo nie wiem, czy to jest coś z nożem, czy po prostu to jest jakiś tam kartonik od czegoś. Wow! No, powiem wam, że mogę tak dostawać zapakowane noże od wszystkich. Zobaczcie, jak to super wygląda. Mamy taki fajny walec z naklejką G-Custom, ze wszystkimi danymi do kontaktu i tak dalej. Dobrze, twórzmy w takim razie. Otwiera się tak. W środku oczywiście folia bąbelkowa, żeby nic nie uległo takiemu, wiecie, jakiegoś zepsuciu. Dalej oczywiście mamy taką kartkę. Nie wiem, czy wam to czytać, czy nie. Co tu jest. Czegoś miałem nie czytać. Nie wiem, co to. Okej. Nie no, fajnie, fajnie. <laughs> Zobaczcie sobie. Mam nadzieję, że to aparat wyostrzy. Będziecie mogli sobie przeczytać. Naprawdę bardzo, bardzo miło. I wszystko po prostu zyskało taki z podpisem i w ogóle taki bardzo fajny, taki podniosły ton, bo wiecie co? Właśnie fajne jest to, zaraz to powiem, jak tylko odpakuję ten nóż. Powiem wam zaraz, co jest fajne. Ten nóż pewnie będzie fajny.
Ale to się okaże zaraz. Dobra, pochewka, a dobra, ciul z pochewką, zaraz zobaczymy pochewkę. Oczywiście nie, żaden ciul z pochewką, to będzie super pochewka, ale zobaczymy ją zaraz. Tak, tu mamy oczywiście wizytówkę. O, tu mamy... Uuu, dobra, i czekajcie, nie, ja muszę zobaczyć ten nóż, zaraz wam pokażę te wszystkie wizytówki i tak dalej. Zobaczcie na to, jak to jest zapakowane, to jest po prostu magia, nie? O jeny. Tak. Nie wiem jak Paweł czyta mi w myślach. Nie wiem, jak to robi, ale kurde, dobry jest. O nie. Wiecie co? Pamiętacie ten film, ten vlog, w którym mówiłem o tym, że czasami chodzę po pokoju i gadam do siebie? Chyba ma jakiś podsłuch założony, bo kiedyś opowiadałem o tym, że chciałbym mieć taki nóż z głownią stałą, który nie byłby szczególnie duży. Porównanie wielkości. Zobaczcie, on jest nawet chyba troszeczkę... Nie, właściwie z tej samej wielkości co ten Herman, więc idealna wielkość na co dzień. W sam raz, perfekto, do wszystkiego. Grubość M390, to już, dobra, nawet nie fascynuję się, że to jest M390, bo M390 mam też tu. I powiem wam szczerze, to jest super stal, bardzo fajna, ale nie różni się jakoś bardzo, bardzo dramatycznie od N690, od S30V i tak dalej. Jest to bardzo dobra stal, super. Natomiast to, co nawet jeszcze fajniejsze, jest nierdzewna. I tego mi brakowało w Austerusie. Nie zawsze miałem jak go użyć, bo czasami po prostu musiałem gdzieś tam upaprany nożyk zostawić i wtedy brałem któryś folder, bo bałem się, że Austerus gdzieś tam mi przyrdzewieje, bo to jednak K110, czyli D2. M390. Mówiłem sam do siebie, chodząc po pokoju, że super byłoby połączenie drewna i włókna węglowego. Widzicie to? Także wracając do tego, tu macie specyfikację techniczną. Mam nadzieję, że wyostrzy. Więc to jest model Sauron Mini. Tak, to jest Sauron Mini. M390, oczywiście, to już mówiłem. Włókno węglowe, to tutaj. I nie wiem, jak to się czyta. Padouk się pisze. I G10 również. G10 jest tutaj w formie tej takiej bardzo, bardzo delikatnie zauważalnej białej przekładki. Wy tego nie widzicie. Ja zaraz wam zrobię zbliżenia na ten nóż. I zaraz nagramy sobie jeszcze pierwsze wrażenie. Tak więc dobra, zobaczcie sobie. Data wyjścia jakby spod ręki G-Customa. Oczywiście podpis makera, to będzie kiedyś warte grube pieniądze. Wizytówka druga już, tą pierwszą nadal gdzieś tam mam na biurku, ale dobra, jedziemy dalej, bo jeszcze jest pochewka. I pochewki u G-Customa to jest magia, to są pochewki nad pochewkami, naprawdę, uwierzcie mi. Miałem w rękach masę customów polskich.
Z masą różnych pochewek i takie nie były żadne. Tu mamy elegancję. Tak jak było powiedziane, mamy elegancję. Nożyk po prostu jest wkładany do pochewki. O jeny, ale fajnie pewnie w niej siedzi. Nie ma szans. I to mi się podoba właśnie, że ta pochewka jest tak zrobiona, że zobaczcie, tu nie ma żadnych zapięć, żadnych klipsów, żadnych bzdur, które będziemy musieli zapinać, będą nam przeszkadzały i będą tylko wydłużały czas wyjmowania i wkładania noża do pochewki. Tutaj tego nie ma, a zobaczcie, nie ma opcji, żeby on wypadł. No i to jest to. Bardzo, bardzo wysoko do paska mocowanie, więc myślę, że przy jakichś tam ruchach różnego rodzaju nie będzie się to wrzynało w biodro, bo to mnie zawsze najbardziej wkurza w nożach, w fixedach na co dzień, że to po prostu wrzyna się. U G-Customa, ponieważ to jest bardzo wysoko, niektórzy dają to w tym miejscu szlufkę na pasek, potem macie nóż tak przy pasku i tak naprawdę każdy ruch wasz sprawia, że wrzyna wam się gdzieś w bok. Tu myślę, że nie będzie tego efektu. Zresztą tak jak w przypadku Austerusa, którego też czasami zdarza mi się nosić na co dzień, szczególnie jeśli jadę gdzieś dalej. Także naprawdę, naprawdę bardzo fajna pochewka. Pachnie skórą? Owszem. Dość taka porządna, bym powiedział. Z jednej strony, jak widzicie, jest czarna, z drugiej jest brązowa, więc jak najbardziej pasuje do... <laughs> Nie wiem, gdzie to pokazywałem. Jak najbardziej pasuje do noża. Dobra, dobra, pokażę wam go bliżej, ok? Bo warto. Tak więc zaczynając od pochewki, która wygląda z bliska tak. Mam tutaj włączoną tą dodatkową lampę, którą widzieliście w poprzednim unboxingu. Wydaje mi się, że całkiem fajnie doświetla. Tu mamy brąz, tu na klipsie już jest czerń, z przodu jest czerń. Wygląda naprawdę bardzo fajnie, elegancko. Nożyk siedzi w ten sposób, tak jak mówiłem, nie ma opcji, żeby wypadł. Natomiast przyjrzyjmy się samemu nożykowi. To, o czym mówiłem wcześniej, to G10, które jest tam wypisane w specyfikacji, jest tu w tym miejscu. Ja się nie boję pokazywać go z tak bliska, bo ja wiem, że on jest dopieszczony w każdym możliwym detalu. Zobaczcie tu, jak fajnie wygląda ta teksturka na głownie, właściwie na tangu już. Tu mamy włókno węglowe, fajne, zdobne piny, ale nie przezdobne. Nie podoba mi się, kiedy te piny są takie, wiecie, mosiężne. To moim zdaniem już po prostu robi taki jakiś barokowy <laughs> wygląd daje nożykowi, a ten jest fajny, ten jest taki stonowany. Ozdobny, ale jednocześnie elegancki, a nie taki, wiecie, barokowy. Zobaczcie tutaj na ten detal, na przykład czarna w środku jest ta tulejka do tego. Nie widać tam w środku głowni ani nic w tej tulejce, to jest po prostu tulejka fajna, gładka. Później, tak jak mówiłem, to G10 tu w tym miejscu, tutaj, tutaj. Zobaczcie, jak to się wszystko pięknie układa, jaką piękną całość to tworzy, to jest po prostu niesamowite.
A tu mamy oczywiście głownię, chimping, bardzo, bardzo fajny i fajnie przede wszystkim działa pod palcem. M390 wybite, czy tam... Nie, to nie jest wybite, to jest jakoś zrobione laserowo pewnie, albo wytrawione, albo coś w tym stylu. Pewnie laserowo, na głowni. Tak czy inaczej, jest <laughs> napis M390, no i oczywiście logo G-Custom. Tak wygląda nożyk. W całości w ręce wygląda tak. No i cóż, moim zdaniem właśnie to jest taki bardzo, bardzo fajny rozmiar tego nożyka na co dzień. Już dzisiaj lecę mu robić zdjęcia, już dzisiaj będę go używał i będę go używał bardzo, bardzo, bardzo dużo, ponieważ jest świetnie skrojony po prostu, no. Kurde, ciężko mi ukrywać radość. <laughs> Taki właśnie chciałem, naprawdę. Taki, dokładnie taki chciałem. Dobra. Dziękuję bardzo, naprawdę. To jest niesamowite, jak bardzo mnie znasz. Teraz już mówię prosto do Pawła. To jest nieziemskie, nie? Cieszę się już teraz na nasze spotkanie w Gliwicach. <laughs> Zabiorę na pewno ze sobą ten nożyk, żeby pokazywać wszystkim. No, dobra. Tak jak zawsze, pamiętajcie. Oczywiście wpadnijcie na Facebooka G-Customa, bo zobaczycie tam więcej takich noży. Albo możecie sobie zamówić tam taki nóż, pisząc do niego. Także naprawdę, naprawdę warto. I tyle. Warto, wpadajcie. Na Instagrama też wpadajcie. Są tam jego zdjęcia i tak dalej. Dobra. Na mojego też możecie wpaść i na Instagrama. Na pewno będzie tam dużo, dużo zdjęć tego noża. Trzymajcie się.